Matko, matko, Jaśko idzie!
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omani. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały.
Stromo.
W moim ogródecku rośnie jagoda, powiedz mi, Maniusiu, coś była młoda. Ja se była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej.
Ciociu, bo mamy w szkole projekt i nasza szkoła to szkoła rolnicza w Starym Lubiejewie i to jest szkoła po prostu z wieloletnimi kol- y, tradycjami. I my tak za bardzo nie wiemy też o tych tradycjach i czy ciocia mogłaby tam nam opowiedzieć coś.
Mm, oczywiście tutaj e, akurat ten domek, ta zagroda e, leży na pograniczu trzech dużych kultur, e, takich jak Podlasie, Kurpie i Mazowsze. Chociaż najwięcej wpływów jest kurpiowskich i podlaskich w tym rejonie. I ten domek właśnie tak Można powiedzieć, jest, ma taki wystrój, który odzwierciedla te, te kultury.
A może coś, coś powiesz o wpływach kulturowych?
Dobrze. Tak jak mówiłam, leżymy na, gospodarstwo jest na pograniczu Mazowsza, Kurpi i Podlasia i najwięcej jest tutaj wpływów podlaskich i kurpiowskich. A tutaj można zobaczyć różnego rodzaju dekoracje, wycinanki kurpiowskie, takie właśnie motywy rękodzieła.
To ja też mam takie pytanie. Jak powstał ten piękny dom, ciociu? No i jak gospodarstwo się rozwijało?
Dom powstał pewnie około sto lat temu. Dziadkowie, dziadek, mój pradziadek wybudowali go z bala, drewniany jest cały.
A właśnie, ciociu, była ostatnio niedziela palmowa. Ja nigdy nie robiłem palm. Pokażesz nam, jak to się robi?
No pewnie, z przyjemnością. Zrobimy kwiaty z bibuły. Dobra, to teraz musimy to troszeczkę tak zrobić. To nie jest taka zwykła bibuła, to jest tak zwana bibuła włoska, krepina, tak się nazywa. I ona jest taka sztywniejsza niż te zwykłe szkolne bibuły, więc dosyć ciekawie wychodzą różnego rodzaju kwiatki, które trzeba będzie później przymocować drucikiem, żeby wszystko trzymało się całości. Więc rozdam Wam paseczki. O. I teraz tak troszeczkę porozciągajcie.
Jagoda kochanecku jej. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda kochanecku jej. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, ty mnie mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, ty ją mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, ty ją mama da.
W sposób powstaje, powstała palemka na niedzielę palmową. Także dodaje się jakieś suche trawy, kłosy zboża, oczywiście wierzby, bazie, coś zielonego, czyli bukszpan albo jakieś tam inne zimozielone roślinki. No i trochę kolorku. Można robić to z suszonych kwiatów, żywych, a można zrobić z bibuły. I to są takie tradycyjne dekoracje, które potem po poświęceniu w Niedzielę Palmową trzyma się przez cały rok w domostwie. Ma to przynieść dobrobyt, zdrowie i szczęście dla całej rodziny.
A co to za strój za ciocią?
To jest strój ludowy kobiecy <laughs> oczywiście, podlaski. Składał się takiej, z takiej czarnej kamizelki, haftowanej koszuli, spódnicy, no i takiej zapaski. Więc ciekawym elementem są wianki. A jak chcecie, to możecie przymierzyć.
Możemy.
No, możemy.
No, zapraszam. Największy wianuszek to jest ten. Te dwa troszkę do siebie podobne.
Spada mi z głowy.
Za duży?
Mhm.
Ale gość, ale jak ślicznie, jak pięknie, słuchajcie. No jak rusałki. <laughs>
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omani? Jasieńkowe Ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, coś była młoda. Ja była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. W moim ogródecku.